Witam serdecznie, tutaj Komin, a wy oglądacie Z kostką i miarką. Dzisiaj porozmawiamy sobie w tematach marynistycznych o modelach z gry Bogowie Wojny Togo. Są to modele wykonane w technologii druku trzy D, co może być nowością dla części graczy, a dla tych już posiadających modele samą nowością może być zdejmowanie takich modeli z podpór, które są tutaj użyte. Natomiast nie należy się tego bać, to jest dokładnie to samo, co zdejmowanie, co wycinanie modeli z ramek, co obrabianie modeli żywicznych albo metalowych przed samym pomalowaniem. Wydawca zaleca osobom początkującym i nie mającym wcześniej styczności z takimi oto modelami zamoczyć je po prostu w bieżącej wodzie dla łatwości samego zdejmowania tych podpór. Eee, przez co mówię w bieżącej wodzie, dlatego nie ustawiam czajniczka na sto stopni, tylko na jakieś takie sześćdziesiąt siedemdziesiąt stopni Celsjusza. Ok, woda nam się zagotowała do faktycznej przedtem temperatury, więc naleję sobie tego trochę do małej miseczki. I taki oto model. No, to jest żywica, więc raczej się nie rozpuści. Możemy sobie zrobić plum. Niestety, jak widzimy, nasz statek tonie, ale to jest w tym momencie dla niego dozwolone. Nie polecam pić naparu z takiego statku, ale polecam wyłowić po chwili statek z takiej wody. O, i tutaj już część podpór sama ugina się, jakby była totalnie gumowa. Możemy przejść do... Po kąpieli w bieżącej wodzie przymierzamy się teraz do delikatnego odcinania od każdej małej armatki. O, tutaj już nawet same odeszły. Od każdej małej armatki, każdego pałąka wystającego ze statku, yy, z burty okrętu, takie podpory. No to może zejść trochę czasu. O, ale niektóre z nich, tak jak ta tutaj, już same odeszły. Niektórym trzeba natomiast troszeczkę pomóc. Te dwie mogę za jednym zamachem, a potem jeszcze te końcówki dodatkowo obrobić. Ops, raz i dwa. Ta. I została nam burta z drugiej strony.
Klik. O, tutaj kolejne odeszły same, ta wyżej jeszcze nie. Jak możecie zobaczyć na zbliżeniu, te modele są bardzo wdzięcznie oddane. Mam bardzo dużo wspaniałych szczegółów. O. I jeszcze ta jedna z przodu, o której zapomniałem. Ok. I teraz możemy się zająć tymi wszystkimi podporami na samym dole. Ja najpierw to zrobię zgodnie ze sztuką, czyli hardo poodcinam wszystkie kolejno na samym dole. Mhm. I kiedy już większość z nich będziemy mieć w ten sposób odciętych, możemy o, wziąć ten model i dość brutalnie zacząć je odrywać w ten sposób. Uważając oczywiście na wszystkie nasze szczegóły na burtach podczas trzymania tego malutkiego modelu. O. I po oderwaniu tych wszystkich podpór powinniśmy mieć mniej więcej, mniej więcej taki, taki spód statku. Tutaj będzie widać te wszystkie podpory, aczkolwiek pamiętajmy, że ona, że sam okręt będzie znajdować się na podstawce płasko yy, i nie będzie to do końca widoczne. Jeżeli nasz okręt nie jest do końca dopasowany do podstawki, nie jest do końca płaski, tylko robi taką ha, łódeczkę, to póki jeszcze jest ciepły, możemy go docisnąć w ten sposób do, do podstawki i wyrównać. Ja teraz to zrobię, od razu posługując się klejem. Postaram się przykleić ten model do podstawki, żeby już cały czas był idealnie płaski. Ok, za jakiś większy obszar. Pamiętajmy, że cyjanoakryl reaguje z wodą, także wskazana jest tutaj szybka operacja ok, samego klejenia. Dobrze jest to zrobić na brzegach. Nie e, przejmujmy się tym, że ten klej wyjedzie, ponieważ sama podstawka będzie jeszcze obrobiona i upiększona morskimi falami i różnymi kolorkami, które zrobimy później w postprodukcji. O, i tak oto okręt na środku Dociskając przez moment, będzie się trzymał na podstawce. Tak to wygląda po no, skończonym odrywaniu samych e, podpór. Drukowałem już trochę modeli trzy D i osobiście uważam, że to jest bardzo dobra opcja dla początkujących, aby ułatwili sobie e, pracę przy tego typu modelu. Natomiast e, jeżeli ktoś już jest zaprawionym w bojach e, modelarzem, może odpuścić sobie część z gorącą wodą i po prostu zacząć odcinać twarde elementy tych tutaj łączeń. Hops. Co prawda ciepła woda bardzo tutaj pomaga przy odklejaniu tego od tak drobnych elementów i tak drobnych armatek, dział, końcówek, wylotów powietrza, kominów i różnych, różnych innych części, których będziemy mieć przy tych statkach. Tutaj na przykład odcinam od kawałka wystającej kotwicy. O. Jak już od takich głównych elementów mamy to e, odcięte, można zacząć brutalną siłą wyłamywać od spodu te wszystkie podpory, albo nawet sam statek, mam tutaj, tutaj jest płaska część okrętu, albo nawet sam okręt, o, odrywać. Jako że łączenia podpór przy samych modelach są dużo cieńsze niż podpory, które widzimy tutaj od boku, powinny zacząć odchodzić same w pewnym momencie, bez najmniejszego oporu. O. Pomogłem sobie tutaj tym trochę plumnięciem do wody. Było nieco łatwiej, ponieważ one są dość gęsto zrobione. Jeżeli komuś nie podoba się taki widok, zawsze może użyć pilnika szerokiego. Natomiast ja sądzę, że nie zrobi mi to różnicy na samej podstawce, ponieważ ładnie upiększy ten model. O! Przy tego typu okręcie faktycznie warto byłoby go jeszcze raz włożyć do kąpieli na jakieś takie dwadzieścia, może trzydzieści sekund, żeby warstwy, z których jest zbudowany model, um, były bardziej wyginalne, żeby model dogiął się do podstawki.
Sądzę, że klej powinien złapać dość szybko, ponieważ cyjanoakryl z wodą reaguje. Mógł, musiał ewentualnie podkleić na brzegach i o, powinno chwycić. Jest równo. I trzeba będzie to przytrzymać przez około piętnaście dwadzieścia sekund. Teraz przejdziemy do małego porównania skalą modeli z gry Bogowie Wojny Togo i innych modeli, z, które akurat posiadam w kolekcji. Tutaj mamy okręt U S S President z, z gry Black Seas. E, modele z Bogowie Wojny Togo są w skali jeden do tysiąc dwieście, natomiast modele do Black Seasa e, są w skali jeden do siedemset. I teraz z gry o nieco innej skali Victory at Sea. Troszeczkę późniejszy okres, bo już druga wojna światowa. To jest okre-, to jest okręt, japoński okręt Yamato, który jest największym okrętem w grze. Dalej U S S Nowy Meksyk, który jest już prawie tak krótki jak te tutaj dwa. Oraz jeden z moich Yahagi. I tutaj widzimy, że bardzo pokrywają się długością, natomiast sam Agano Class przez to, że no tak skala od, od niego wymaga, jest dużo, dużo węższy. I tym oto radosnym pobojowiskiem na biurku kończymy pierwszy tutorial z serii Jak obrobić stateczki do Bogowie Wojny Togo. Następnym razem zajmiemy się samymi podstawkami i tym, jak ładnie zrobić na nich fale, tak jak mamy w grafikach w samym podręczniku. Do zobaczenia.